Siema, witam was, jestem PolskiX jeden, to jest kolejny odcinek z Polskiego Gospodarstwa. I nie ma czasu na pierdzielenie się. Chłop z tira dzwonił do mnie, że się zakopał. Kij z tym, że już marzec. Tak? Chwila. Lag. Kurde. Tak, marzec już mamy. Znaczy, no to... I będą siewy niedługo. Bo już widzę, że zaczyna śnieg topnieć z rowów. Ujrzymy dawno, od dawna wyczekiwaną trawę, której długi czas nie widziałem. Pozdrawiam też ciebie, Karol Shadow, jeżeli jeszcze mnie oglądasz. Bo coś czuję, że nie. No dobra. Dlaczego jedziemy skuterem? Bo po prostu skuter wiem, że się nie zakopie. A jak tir się zakopał, to naprawdę to musi być wielki śnieg. Nie. Kurde. Bo te główienko małe jest tak łatwe do wywrócenia się, że to aż szkoda gadać. Jedzie tylko dwadzieścia. Dlatego go na lato sprzedaję. No to dobra, już teraz sobie prosto mamy. Chwila. Dobra, ale jedziemy dalej. Gdyż iż ponieważ no coś mamy do zrobienia. No, takie coś, że takie nic. Talerzowanie będzie takie na przykład <laughs> ciekawsze. I tak w sumie tyle. Kurde, wolny jest coś ten skuter. W sumie gąsienicówka. Yy, powiem wam, że kupiłem... Dlatego się tak zdziwiłem w poprzednim odcinku, że tylko jeden przyjechał.
Mm, traktor, że jeden przyjechał, bo nasz New Holland się nie doczeka dalszej pracy na moim gospodarstwie. Doczeka się pracy na innym gospodarstwie. Też nie tym z krowami, na innego wyślemy, jak kupię kiedyś. Bo tam na gospodarstwa, gdzie mam zwierzęta, taka wielka moc nie jest potrzebna. Dlatego albo sprzedajemy New Hollanda, albo nie wiem. To już zaraz sobie tu dojedziemy. Będziemy wyciągać tego tira. Jeżeli on naprawdę się zakopał, to naprawdę będzie przewalone. Bo ja nie wiem, czy mogę go uciągnąć. Co to kurde jest? Nie no, ja rozumiem taką małą górkę mieć. Że z odśnieżania drogi. Ale oni to mi chyba wywalili naprawdę, nie wiem, całą skarbnicę. Co to kurde jest? Dobra, jeżeli przyszło wszystko, co już tam kupiłem, zaraz się tego wyzbędę. Z tego co widzę, to już wszystko przyszło. No to to rozładowy, rozładowywuje yy, taktyczne spanie. Yy, tutaj już widać, że powoli śniegu nam ubywa. Trawa przebija. Zaraz tu jeszcze odśnieżarką się przejedzie i się zobaczy, co tam jest pod spodem. O, to ubezpieczone było. No nie, raczej jeszcze zima nie przeminęła, bo wszystko jest brudne w śniegu całe. Chociaż ładnie to wygląda, ta naczepa. Ten John Deere mi się w ogóle akurat nie podoba. Ale jakakolwiek moc jest, to nie mam co narzekać. No bo niby to jest mocna maszyna. Ale w cholerę brzydka.
No bo kurde, nie, nie, nie podoba mi się akurat ten John Deere. Dobra, to wydupcamy to stąd. No już widzę, że większa górka zniknęła. Walić to, kurde, tu górki nie ma, y, ma nie być. Już będę taki miły, że to do rowu wysypię. Ja pierdzielę, no górkę mi ktoś postawił, no sąsiedzi mnie naprawdę nie lubią. Dobra. No, z sąsiadem się ugadałem. Tak, że ja mu daję swój pług, on mi swój. Tylko że jeszcze tamten będę musiał dopłacić trochę. Walić to. Ważne, że pług będzie. To tutaj to sobie postawię. No coś widzę, że jakieś pustki tutaj mam. Kurde. Tu większość z tych rzeczy nawet nie używane nigdy nie był. Używane nawet nigdy nie było. Na chwilę. To jak już tu śniegi topnieją, to on z tym później wyjedzie. My tu moc tego musimy przetestować. Bo wątpię, żeby on się do pola nadawał, ale im więcej traktorów, tym lepiej. Akurat na, na pługu nie powi-, na pługach nie powinno tego być. No, później sobie tam jeszcze zboże zasiejemy. Zboże, tfu, pszenicę. Wymieniamy się na te pługi. Będzie spokój dla mnie, dla sąsiada. Bo on też tych pługów nie potrzebuje. A wie, kto by mógł chcieć je mieć. Ja nie wiem, tu pizdrynkę mało się gdzieś pod ścianą postawi. Żeby też za dużo miejsca nie marnowało.
No brzydki jest ten traktor, no naprawdę, ja nie wiem, jak można coś takiego spierdzielić. No, w środku wam go jeszcze nie pokazałem, to zaraz to zrobię. No też dwuosobowy. Dobra, ale jedziemy. Już mi te usyfione szyby aż tak nie przeszkadzają. Teraz tylko sprowadzić samochód tutaj do nas na gospodarkę. Będzie się dało żyć. Te zaspy jeszcze gdzieniegdzie są. No ale widać, że gmina lenie przez zimę nic nie robiły. Znaczy nie, robiły. Robili. Samolot leci. W końcu lato, ten, wiosna. Wiosna jest radosna. Nie wiem, ja mu to tu zostawię. Ładowarkę kiedyś tam chciałem od niego kupować, ale swoją już mam. Wow, to naprawdę ma rozpięte. Całkiem sporawą, ale... Ale też mało. Dobra. Idziemy zapłacić. I w ogóle też mnie dziwi, że on w chlewie mieszka. Też bierzemy zaraz pick-upa i przyczepę na zwierzęta. Bo z tego, co tam słyszałem pod sklepem, ma przyjeżdżać mleczarz. Odbierać mleko. No to kurde, jak i tak mam mu płacić. Chociaż krów nie będę miał. Nie miałem mieć mlecznych krów. No to teraz będę miał. Wszyscy tam pewnie już zdziwieni. Po cholerę mi krowy.
Ale jest potrzebne. Bo kurde, trzeba z czegoś zacząć żyć. Nie żyję, bo żyję. Piję, bo piję, jem, bo jem. No. <clears throat> Po prostu mało obowiązku mam. Nie ma tutaj co robić. Mm, leni się co chwilę. Dlatego zajęcie jakieś musi być. Ten John Deere bardziej mi się podoba z gąsienicami. No już tak przesadzać nie chciałem. No. Kurde, cztery traktory na gospodarstwie. No ten się chyba nawet tu pod wiatę nie zmieści. I dobra. Krowy nakarmione. No Zatorek robotę ma. No ja idę po samochód. Zmęczony po ciężkiej zimie. <laughs> Odśnieżał. Robił robotę dla traktorów. Tak słabo ją wykonywał, ale... Też nie wiem, jak to ma wyglądać z tymi krowami mlecznymi, bo chyba na YouTube tego nie widziałem nigdzie. Nie wiem, bardziej bym poszukał, to bym pewnie znalazł, ale... Kij z tym. Nie wiem, gdzie temu się jeść daje. Ale temu się chyba jeść nie daje. Są takie mocno podstawowe chyba krowy. Ludzie, ja tam Polaków nie znalazłem, którzy by się zajmowali krowami. Dlatego się cieszę, może jestem pierwszy. Kij z tym, że bez głosu się to nagrało, ale... Może kiedyś poradniki będę robił z tej gry. Nie wiem. <clears throat> Poradnik dla początkujących. O, mleczne krowy.
Biorę czarno-białe, bo innych nie ma. No coś czuję, że zaraz pierdyknie tam. Dobra, jedziemy do nas na farmę. Na gospodarkę. Jak się, jak farma, to się w łeb puknę. Yy, kurde. Yy, co ja miałem mówić? Dobra, zapomniałem. Przepraszam. O kurde, do rowu się wpierdzielę zaraz jeszcze. Już jeden samochód straciłem, tego nie mogę. Bo nowe są drogie. I tak działkę kupiłem za sto dwadzieścia tysięcy. sto dwadzieścia tysięcy kafli. Wiecie, ile zarabia mechanik samochodowy? Cztery koła. No to dobra, to jeszcze taki jeden sobie wam tutaj ten powiem. Dlaczego woda nie zdała? Bo oblała. Mm, dlaczego... Jak nazywa się ser, który się bije? Bokser. Kurde, w ogóle mi się głos nagrywa. Nagrywa się. No i tak bym sobie później zobaczył. Bym sobie parę savingów usunął. Kurde. Czyli tutaj nie idą te krowy. Gdzie idą mleczne? O kurde. Jakbym John Deere'a zawalił, to chyba bym się zabił. Rozwalić nową maszynę, za którą tyle dałem. No i dla ciekawskich, skąd ja mam tyle pieniędzy? No pożyczyłem. Dlatego z żniw najbliższych wyjdziemy na zero. Bo chyba sam bym nie zarobił aż tyle. Kto wie.
Gdzie się daje krowy mleczne? Bo jak się zdenerwuję zaraz, to tutaj jakieś przywiozę. Dobra, nic tu nie... Może tu świnie się daje. Też nie głupie. Nie, głupie. Skąd bym wybierał im to? Z garażu? Dobra, nie wiem. Za dużo się tym zajmuję. Dobra, bierzemy sobie teraz krowy mięsne do siebie na składowisko. Albo nie. Kurde, za dużo tu kombinowania. Dobra, kiedy sobie tam nad tym pomyślę, teraz sprzedam te krowy. I będę myślał co w następnym odcinku. Już dosyć mam tej zimy. No nie, w marcu jak w garncu będzie lało. Już dwadzieścia minut. dwadzieścia jeden. dwa, cztery, trzy, dwa, jeden, dwadzieścia jeden minut. Kurna. W ogóle nie wiem, co daje mi wersja Pro. Bo jak na pustą grę, na której nic nie zarabiam, to sporo, no. Kurde, ja mam pomysł. Sprowa- sprowadziłbym sobie inne krowy do siebie, ale... Ale chyba nie. Dobra, walić to. Będzie mi się chciało, to tutaj wszystko poogarniam. No a te, na teraz was żegnam. Tym się yy, kiedyś zobaczymy. To żegnam was. Cześć.